Dolnośląskie Centrum Sportu Polana Jakuszycka to doskonałe miejsce nie tylko do aktywnego wypoczynku w pięknych okolicznościach przyrody, ale również do poruszania ważnych tematów. A takim z pewnością jest rozwój nowoczesnych technologii dronowych. Przez najbliższe dni w D C S-ie odbywać się będzie konferencja Drony w służbach mundurowych.
Mamy przyjemność współorganizować imprezę Drony w służbach mundurowych po raz kolejny i to jest takie miejsce, gdzie umożliwiamy podjęcie dialogu między różnymi służbami, co jest pierwszym tego typu wydarzeniem w Polsce, a drugą wersją, ale pierwszym wydarzeniem. I dzięki temu różne służby mogą podjąć dialog o tym, jak należy koordynować różnego rodzaju działania w sytuacjach kryzysowych, co pokazała ostatnia powódź zeszłoroczna. No i e, widać, że ten dialog jest bardzo potrzebny.
Na konferencję zjechali się między innymi przedstawiciele wojska, Straży Pożarnej, Straży Miejskiej czy samorządów.
Mam nadzieję, że takie wydarzenia jak to dzisiejsze będzie nam otwierało naszą wyobraźnię, bo to tylko od nas zależy, w jakich aspektach, w jakich działaniach te drony wykorzystamy.
Ze względu na dynamiczny rozwój i bardzo szybkie zmiany w zakresie dronów występuje konieczność jak najczęstszego prowadzenia tak, tego typu konferencji, na których spotykamy się z najnowszymi rozwiązaniami technologicznymi.
Drony jak najbardziej nam pomagają w naszej codziennej służbie i widać po nowinkach, które wchodzą w dronach, że ułatwia to naszą pracę.
Chodzi przede wszystkim o to, że technologia się bardzo szybko rozwija i zmienia i jeżeli nie będziemy w tym pociągu siedzieć, no to on nam odjedzie. Musimy być na bieżąco, musimy podejmować tą rozmowę, pokazywać. Przyjechało kilku ciekawych wystawców i e, służby mogą zobaczyć różnego typu sprzęt, e, również komercyjny, ale również taki do, e, do zastosowań poszukiwań i e, ratownictwa.
Na tej jednej konferencji w Dolnośląskim Centrum Sportu Polana Jakuszycka z pewnością się nie skończy. Można nawet powiedzieć, że to dopiero początek.
Dzisiaj tu na Polanie Jakuszyckiej powołujemy do życia Dolnośląskie Centrum Dronowe. To bardzo ważny temat, ażeby móc wykorzystywać te wspaniałe, inteligentne urządzenia do tego, żeby nieść pomoc innym. A więc tutaj dzisiaj mamy pierwszą konferencję, na której z jednej strony pokażemy możliwości, jakie niosą ze sobą drony, a przede wszystkim dla służb mundurowych, ale także pokazujemy nasz ośrodek, czyli Dolnośląskie Centrum Sportu, jako to miejsce, gdzie będziemy kształcić, gdzie będziemy mogli pokazywać, w jaki sposób efektywnie zarządzać dronami i nimi pracować dla dobra wspólnego.